Cześć kochani, tu Agnieszka i słuchajcie, dzisiaj będzie o pięciu parach butów, które zostawiłabym, gdybym miała zostawić tylko pięć na lato. Wiecie doskonale, <laughs> jak wygląda moja szafa, ile ja mam par butów i tak dalej. Więc powiem Wam, że musiałam się chwilę zastanowić, przeanalizować wszystkie za i przeciw i udało się. Wybrałam pięć par. Jakby ktoś mi powiedział, od dzisiaj nosisz przez całe lato tylko pięć par butów, to by były właśnie te, które zaraz zobaczycie. Jeżeli chodzi o ubrania, to już taki film na kanale jest, gdzie właśnie jest tylko pięć rzeczy, które zostawiłabym, gdybym musiała się pozbyć wszystkich ubrań, oprócz właśnie tych pięciu. Także możecie sobie tam zajrzeć, jeżeli jesteście ciekawe. A dzisiaj przejdziemy do butów właśnie i są tutaj takie moje klasyki, ale myślę, że mogą być też zaskoczenia, jeżeli mnie znacie, macie jakieś tam wyobrażenie na mój temat, że o, jednak coś innego. Także myślę, że może Was też coś zaskoczy właśnie. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie buty by ze mną zostały, gdybym mogła zostawić tylko pięć par na lato, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej, jeżeli film będzie dla Was fajny, wychillujecie się ze mną, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie, jeśli mnie tam nie obserwujecie do tej pory. I słuchajcie, zaczynamy. I teraz się zastanawiam, zacząć od czegoś, czego na pewno się spodziewacie, czy od czegoś, co Was zdziwi i w ogóle to nawet nie jest jakieś super ładne, ale jest tak wygodne. Chyba zacznę od tego. Tak, to są, słuchajcie, buty, które na pewno by ze mną zostały. To są espadryle, które mam, myślę, już jakieś pięć lat. No, myślę, że tak, że z pięć lat mają. E, szmaciane, zwykłe espadryle, które w ogóle wyglądają, no tak, nie wyglądają jakoś pięknie, estetycznie. One są z takich jakby pasków materiału, w sensie jest biały materiał i na to są naszyte paski. Mam nadzieję, że to jakoś tam widzicie w miarę. I one są takie jakby trochę pomarszczone i tak dalej. Ale słuchajcie, one są tak wygodne, tak komfortowe, tak fajnie mi się noszą i nigdy, nigdy po prostu mi nic złego nie zrobiły. To są buty marki Gant. To jest taka droższa marka w sumie, taka premium, z tego co tam kojarzę. Ym, tak, natomiast mam też Tomsy, ale powiem Wam, że wybrałam te, bo są po prostu według mnie dużo wygodniejsze od Tomsów i to są naprawdę buty, których ja nie czuję, które zakładam i mogę, wiecie, iść przez <laughs> świat w ten sposób. Piękne nie są. Nie, nie, nie. One nie są piękne, nie są jakieś, wiecie, ultra kobiece, ultra estetyczne. To są po prostu takie szmaciaki, ale komfort jaki dają, no to jest, myślę, najważniejsze dla mnie w tym wypadku. Także tak, gdybym mogła zostawić tylko pięć par butów, to to by była pierwsza z nich. No dobra, tego to się na pewno spodziewałyście. Moje Melissa i Jason W. Model nazywa się Jean. Białe. Mam trzy kolory, miałam pięć kolorów, mam teraz trzy kolory, ale gdybym miała zostawić właśnie pięć par butów, I jak już doszłam do tego, że jedne z nich to by były jean właśnie, no to zdecydowanie te białe. Właśnie przez to, że są takie bardzo uniwersalne. Ja już w nich śmigam, widać <laughs> zresztą, że są trochę uciorane. Tak, bo to są buty, które człowiekowi krzywdy nie zrobią też. No chyba że będzie trzydzieści stopni, będziecie mieć spocone, klejące stopy, no to wtedy wszystko się może w każdych praktycznie butach wydarzyć. No może oprócz tych szmaciaków pierwszych, które Wam pokazałam, tych espadryli. Ale tak, to są niesamowicie wygodne buty i ja już o nich sto tysięcy razy na tym kanale mówiłam, e, i wiem, że kupowałyście je też i że Wam się sprawdzały. To są bardzo, bardzo wygodne buty. To są melisy po prostu, melflexowe, więc to nie jest guma, to nie jest plastik, to jest specjalne tworzywo Melflex, które ma właśnie takie właściwości, że w teorii nie powinno obcierać. Mam melisy, które potrafią obetrzeć i myślę, jak nosicie melisy, to też wiecie, że no niektóre w niektórych sytuacjach no niestety obetrą, ale moim zdaniem to są jedne z najwygodniejszych właśnie butów Melissa. Jeżeli nie znacie jeszcze tej marki, no to u mnie na kanale jest dużo filmów na ten temat. Robiłam taki film nawet od A do Z, Melissa od A do Z. Chyba pół godziny ponad trwa, ale naprawdę wszystko tam <laughs> powiedziałam, więc jeżeli macie jakieś, wiecie, um, nieścisłości, bądź chciałybyście się coś dowiedzieć, oho, Kirosław mi drzwi na balkon otworzył, bo łazi tutaj, no to przekierowuję Was na ten film, będziecie go mieć w opisie podlinkowanego. Tak, to jest druga para, którą bym e, zostawiła, zdecydowanie. Um, To są takie buty, w których ja chodzę i chodzę i chodzę, zresztą podobnie jak w tych pierwszych, chodzę i chodzę. Lubię w nich też to, że one nie są zabudowane do końca, bo one są ażurowe. Nie są to sandały, niby mają fason balerin, ale są ażurowe, przez co tak jakby no ta stopa jednak nie jest cała obłożona tym ym, tworzywem i są bardzo wygodne, no i no nie czarujmy się, no są <laughs> przewiewne po prostu. Także bardzo, bardzo uwielbiam te buty, wiecie o tym doskonale, jeżeli znacie mój kanał, jeżeli nie oglądacie mnie pierwszy raz, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja do nich pałam wielką miłością. Kolejne buty wybrałabym ze względu na praktyczność, bo gdybym miała na przykład pełną szafę i tylko te pięć par butów, to mam gwarancję, że do bardzo wielu moich ubrań pasowałyby po prostu zwykłe, takie nudziakowe, cieliste baleriny. Czysto praktycznie pomyślałam w tym momencie, nie kierowałam się jakąś wielką, nieokiełznaną, obuwniczą miłością. Lubię te buty, bardzo je lubię. One są wygodne. To jest marka O K B i oni też robią tego typu buty z tworzywa jak Melissa. Jakoś się to ich tworzywo nazywa. Nie pamiętam w tym momencie jak jakoś inaczej, ale też ma takie właśnie właściwości antybakteryjne, żeby się tam, wiecie, nie obcierało i tak dalej.
One są takie bardziej jakby gąbczaste, ale wciąż, no nie wiem, no powiedzmy, że organoleptycznie w dotyku jak guma, o może w ten sposób. Bardzo wygodne buty, bardzo je em, też lubię, już je mam dłuższy czas, widzę, że sobie nawet troszkę je tutaj obdarłam z boku, ale tak, te by wylądowały mm, tak, w tej, że tak powiem, jednej z pięciu par ze względu na właśnie praktyczność, no bo baleriny to jest taki uniwersalny fason jak dla mnie, który założę i do sukienki, i do długich spodni, i do shortów, i do kombinezonu, do wszystkiego praktycznie, więc tak. Balerinki em, nudziaczkowe z O K B. I trochę monotematycznie się zrobi, bo słuchajcie, też mam jeszcze jedne buty z O K B. Oczywiście, pomyślałam sobie tak, no dobra, no to te pięć par butów, przydałoby się, żeby były jakieś sandały i które sandały wygrywają, które bym zostawiła. I tutaj tak jakby no nie miałam innej możliwości, bo mam różne sandały Melissy, ale Melissa robi sandały w taki sposób, że one nie są tak hiper idealne dla mojej stopy, tak do, jeżeli chodzi o dopasowanie, no nie wiem, po prostu nie są idealne. Natomiast idealne właśnie sandały dla mnie robi O K B. I to nie jest reklama, może <laughs> dziwnie brzmi, bo tak wiecie, O K B. E, nie, po <laughs> prostu one są bardzo wygodne, są lekko przybrudzone, bo też w nich już śmigałam. E, I mam je chyba w dwóch wersjach kolorystycznych, miałam chyba z cztery. E, I akurat te wyciągnęłam, tako, że tak powiem, jako przykład reprezentatywny, dlatego że one są, wszystkie były dla mnie wygodne. Są i były. To są sandały, które mają taki japonkowy przód, ale to w ogóle nie gryzie, nie ciśnie i tak dalej. Ja je bardzo lubię. To są sandały też, w których można chodzić i chodzić i chodzić. One też są z tworzywa, ale nawet jak jest bardzo ciepło, to ja w nich chodziłam i nigdy nie było tak, żebym, wiecie, stopa mi się odcisnęła, żeby mnie obtarły. W ogóle to są najwygodniejsze sandały ever, jakie miałam, więc te też by musiały zostać już na taką pogodę na przykład, gdzie już nawet, wiecie, w tych ażurowych ym, melisach, czy w tych ym, espadrylach szmacianych byłoby mi za gorąco, jakieś trzydzieści ponad stopni, no to postawiłabym wtedy na te. I kolor, no tutaj, tak jak mówię, wzięłam przykład reprezentatywny, ale myślę, że dobry, bo białe buty na lato pasują moim zdaniem do bardzo wielu rzeczy. Także to by była kolejna para. I mimo że sneakery to nie są dla mnie takie idealne buty na lato, aczkolwiek często w lecie widzę, nawet jak jest trzydzieści właśnie stopni czy dwadzieścia osiem, że głównie najczęściej takie młodsze osoby śmigają w sneakerach. No nie jestem tego zwolenniczką, dla mnie to są za gorące buty, ale w lecie przecież nie tylko mamy takie bardzo, bardzo gorące dni. I dla przeciwwagi, dla tych wszystkich tak naprawdę jasnych butów, lekkich butów zostawiłabym sobie to. To są buty, sneakery z Guessa, które kupiłam chyba na jesieni. W środku mam wkładkę z Adidasa, bo ta, która była oryginalnie, mi nie pasowała, <laughs> więc wymieniłam sobie na wkładkę z Adidasów. Ale to są buty z Guessa, widziałyście je na pewno w jak to się nazywa, w mierzymy obuwniczym, tak, w jednym z mierzymy obuwniczych jest cała playlista jakby co, tych mierzymy obuwniczych, to tam możecie dokładnie je zobaczyć. I zostawiłabym je dlatego, że a, są ciemne, czarne, więc tak jakby są totalną przeciwwagą, no a jak już się ma te pięć par butów, <laughs> no to warto tą przeciwwagę do jasnych mieć, żeby na przykład fajnie wyglądały do, nie wiem, czarnego, czegoś do czarnej, czarnych jeansów na przykład, no nie wiem, przykładowo, po prostu. Są tak, są trochę cieplejsze, więc byłyby fajne właśnie na takie momenty, kiedy w tym lecie byłoby trochę chłodniej, na przykład zimno w nocy już i tak dalej. No i są mega, hiper wygodne. Słuchajcie, to są buty kapcie po prostu, sneakery kapcie, bardzo, bardzo je lubię. Łącznie z takimi od Tommy'ego Hilfigera też sneakerami, to są takie dwie pary, w których bardzo często ostatnio chodziłam. Dlaczego nie wzięłam tamtych dzisiaj tutaj jako jednej z pięciu par? Dlatego, że tamte są jasne, a chciałam po prostu, tak wiecie, zmusić się do tego, że rzeczywiście tak się dzieje. Zostaje pięć par butów. No i padło jednak na te ciemniejsze. Także tak, to jest ostatnia para, mega hiperwygodne buty. One są, z tego co pamiętam, skórzane, takie wiecie, poduszkowe w środku, wszędzie mięciutkie. Bardzo lubię w nich śmigać. Tak, i to były wszystkie, i to było wszystkie pięć par butów, które zostawiłabym na lato, gdybym mogła tylko pięć zostawić. A jak wiadomo, ja mam tych butów <laughs> dużo więcej, więc to jest tylko takie, wiecie, gdybanie, gdyby babcia miała wąsy, gdyby ShoeLove miała tylko pięć par butów. Ale mam nadzieję, że fajnie spędziłyście ze mną czas, wychillowałyście się trochę. Tak, pobawiłyście, pośmiałyście, może nie wiem, może gadam jakieś pierdołki, no tak też może być. Piszcie mi koniecznie, jakie są Wasze ulubione letnie buty i gdybyście miały zostawić tylko pięć par, co by to było. Jestem ciekawa, jakie będą Wasze typy bardzo, bo może na przykład pokażecie mi jakieś, w sensie napiszecie mi o jakichś butach, których nie znam, a są super, hiper fajne. Także piszcie koniecznie. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!